Moja babcia kiedyś powiedziała: nie pozwól, aby twoje patelnie świeciły jaśniej niż ty. Nie traktuj sprzątania domu tak poważnie. Życie jest za krótkie, więc baw się. Sprzątaj, kiedy trzeba, ale także znajdź czas na namalowanie obrazu lub napisanie wiersza. Idź na spacer lub odwiedź przyjaciela. Gotuj co chcesz, podlewaj rośliny, zrób sobie wolne, idź na plażę. Wspinaj się po górach, baw się z psem, słuchaj muzyki, czytaj książki. Spędzaj czas z bliskimi i ciesz się życiem. Odkurz w domu, jeśli musisz, ale życie toczy się na zewnątrz. Wiesz, że żaden dzień już nigdy nie wróci, więc odkurzaj, jeśli tego potrzebujesz, ale pamiętaj, że się zestarzejesz i wiele rzeczy, które możesz teraz zrobić, nie są tak łatwe do zrobienia na starość. A kiedy odejdziesz, ponieważ wszyscy pewnego dnia odejdziemy, to i ty staniesz się prochem i nikt nie będzie już pamiętał, ile rachunków zapłaciłaś, czy jak czysty był twój dom. Ale zapamiętają twoją przyjaźń, to jaką byłaś i czego ich nauczyłaś.